Dzień dobry z rana. Ja już jestem po swoim cardio. Jest godzina piąta, chyba czterdzieści pięć. Niedziela, ale w związku z tym, że Sylwia o szóstej wstaje na cardio, no to ja wstaję zawsze o piątej. I dzisiaj nie ma, nie jest inaczej. E, właśnie sobie roluję stopę. Ostatnio staram się troszkę bardziej zadbać o te moje powięzi, zwłaszcza jeżeli chodzi o rozcięgno podeszwowe, bo nie ukrywam, że mam dość duży problem, jak chodzę z wyspinaną stopą i powodującą ból. Wcześniej jeszcze jak miałem trochę większą retencję, to było dużo gorzej, teraz jest lepiej, ale wciąż nie jest na tyle idealnie, na ile bym chciał, żeby było. Także, także sobie to ogarniam. No i ogólnie trochę więcej się staram mobilizować. Nie będę ukrywał, że robię to jakoś regularnie, bo nie robię. Staram się, mam takie założenie, żeby przynajmniej dwa razy w tygodniu się jakoś tam przemobilizować. Stopę roluję trochę częściej, ale to z oczywistych <laughs> względów. Co? Dzisiaj tak sobie właśnie, kurde, z rana rozkminiałem podczas cardio, że chyba pójdę, spróbuję zrobić tą klatkę. Podejrzewam, że to nie będzie trening ciężki. Raczej chyba wyciskań jakichś takich większych nie zrobię, ale pomyślałem, że mogę zrobić takie wyciskanie jednorącz boczne. Mogę zrobić rozpiętki, trochę serii łączonych na mniejszych ciężarach. Może dołożę sobie po prostu ramiona, dołożę sobie po prostu łydki, brzuch i zrobię sobie z tego taki dzień e, trochę <laughs> nie, deloadowy, ciężko to nazwać jakoś. Dzisiaj teoretycznie powinien robić dzień wysoki, ale nie robię chyba bata, nie robię go. Nawet nie piszę Lukiemu co i jak, bo myślę, żeby się ze mną zgodził, że nie ma sensu idąc po prostu na trening bardziej dla zasady niż dla, dla jakiegoś takiego faktycznie rzeczywistego treningu, żeby robić dzień wysoki. Także sobie to potraktuję tak leniwie, bym powiedział, jeżeli chodzi o kwestie treningowe, bo, bo to jakoś super trening chyba nie będzie. Znaczy, wiadomo, będę starał się zajechać maksymalnie, ale takimi ciężarkami nie wiem ile kilo, to będzie chyba ciężko. W każdym razie tak bardziej dla siebie, dla głowy idę, bo już mam dość tych dni treningowych. Wczoraj ten trening też był taki, który że mnie nie zadowolił, w sensie szedłem z zbyt dużymi oczekiwaniami. <laughs> Okazało się jak zwykle, jak to się mówi, więc, więc tak. No nie wiem, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Na razie troszkę się pomiliz-, pom-, pom-, pomilizuję, pomobilizuję. Au. I słyszymy się pewnie przy śniadanku.
Taka sytuacja. Śniadanko, czyli cztery kromki chleba tostowego, sto gramów piersi z kurczaka, po jednym plastrze sera proteinowego, pieczarki zapieczone na świeżutko. Jeszcze obrzydliwie przypaliłem wrzącą patelnię. siedemdziesiąt pięć gramów płatków ryżowych, piętnaście gramów płatków czekoladowych u góry i jedna miarka odżywki białkowej. I tutaj takie szybkie wyjaśnienie, bo ktoś się pytał, czy ja z tego sera, ojej, proteinowego z Lidla liczę mm, białko. Liczę, tak, liczę, dlatego że ono ma bardzo, bardzo mało tłuszczy. Tak naprawdę ten ser proteinowy ma jeden przecinek dwadzieścia pięć gramów tłuszczu, z tego co pamiętam, na jeden plasterek, ale ma pięć gramów białka, więc liczę z niego białko. Normalnie dwa takie plasterki liczę po prostu jako dziesięć gramów białka, białka, dziesięć gramów, dobrze mówię, dziesięć gramów białka i jako e, dwa i pół grama tłuszczy, dlatego też tutaj jest piętnaście gramów e, płatków czekoladowych, a nie dwadzieścia, bo normalnie liczyłbym dwadzieścia gramów czekolady gorzkiej jako dziesięć gramów tłuszczy. Także takie wyjaśnienie dla tych, co chcą się przerzucić na liczenie produktowe. Jakbyście chcieli więcej jakichś takich insightów, albo jak to zrobić, no to możecie pisać w, w komentarzach. Postaram się to jakoś dla Was zorganizować.
Ja wchodzę ściągam, nie wiem, co to tyle kurwa mi waży. A tak, no właśnie tak patrzę, siedem z jednej strony, co jest kurwa. Ale zrobiłem. No na big deal.
A czy nie ma, czy nie ma. Ja mam
Cześć.
Czy to ja z tej strony?
Ja już po treningu jestem, jak pewnie można się po chronologii dzisiejszego odcinka domyśleć. I muszę powiedzieć, że mimo tego, że był to trening, no nie ma co się oszukiwać, był to trening, który w swoim rodzaju był, jakby to nazwać, takim treningiem pompującym, nie wiem jak to nazwać, wiecie o co chodzi. Generalnie dużo serii łączonych robiłem i takich rzeczy. To naprawdę był to bardzo dobry trening. Byłem, jestem mega zaskoczony, jak to, jak to wyszło. Yy, no, z tym barkiem nie jest tak źle, w sensie, no nie jestem w stanie robić wyciskań żadnych. <laughs> W zasadzie, w sensie wszystko, co jest powyżej, gdzieś, to nie jestem w stanie tego zrobić. Yy, przynajmniej nie z jakimś ciężarem, który miałby jakiekolwiek istotne znaczenie w kontekście yy, robienia czegokolwiek, yy, które miałoby jakieś znaczenie, ale mimo to jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony, jak to wszystko dzisiaj poszło, bo nie ze względu na to, że nastawiałem się na kolejny bardzo słaby trening. Może dlatego, że wczoraj miałem oczekiwania zbyt duże i wyszło to słabo, dzisiaj miałem oczekiwania zbyt małe i wyszło to bardzo dobrze. To właśnie dlatego wyszło to bardzo dobrze, ale mniejsza o to, mniejsza o dociekanie, dlaczego, po co, na co. Był naprawdę bardzo fajny trening, jestem mega zadowolony. Jutro się dowiem, co z tym moim barkiem się dzieje faktycznie. Muszę dokupić jeszcze sobie B P C, bo mi się kończy. Więc B P C T B pięćset. Dowiem się jutro, co się dzieje. Łeb do góry i lecę dalej z tematem redukcji, bo zapierdalać trzeba. I, i tyle. No, generalnie sobie tak to trochę dzisiaj dzięki temu też treningowi dobremu lepiej to w głowie poukładałem, bo już miałem chwilę takiego zwątpienia, czy, czy to cało, cała sytuacja jest jeszcze do uratowania, ale wydaje mi się, że jest i dlatego też nie mam zamiaru się spinać absolutnie. Teraz jem szybciutko, już się ukąpałem po treningu, jem szybciutko i się zbieram, bo dzisiaj jest oczywiście dzień babci, więc pasuje yy, odwiedzić babcię, zatem, zatem tak też zrobię. My się pewnie widzimy jakoś później, w zasadzie mam nadzieję, że w tym trakcie tego voiceovera powiedziałem wszystko. Nie wiem, czy powiedziałem w trakcie voiceovera, że nie nagrywałem dalej, bo zrobiłem jeszcze oczywiście ramiona, w sensie triceps cały, zamiast przodu, tyłu barku, no z wiadomych względów nie byłem w stanie zrobić ani przodu, ani tyłu barku, ale byłem w stanie zrobić spokojnie triceps. Co prawda nie robiłem rzeczy żadnych zza głowy, nawet próbowałem zrobić sobie wyprosty zza głowy, ale no nie jestem w stanie.
Znaczy inaczej, byłbym w stanie, ale pewnie tylko raz, bo ból był bardzo duży, jak to robiłem, więc stwierdziłem, że odpuszczam temat. Zrobiłem trzy po prostu y, izolacje, y, takie wyciskania, czyli push down. Później zrobiłem push down taki, ale na maszynie i później zrobiłem y, te takie skrzyżowanie katana to się nazywa, y, extension, czy też nie wiem, jak coś może cross cable extension, czy też po prostu krzyżowanie linek w bramie, bo tak będzie chyba bardziej po polskiemu. I na tym skończyłem triceps, później zrobiłem sobie po prostu klasyczny brzuch. No i tyle, byłem całkiem bardzo zadowolony, więc, więc naprawdę nie mam dzisiaj absolutnie sobie nic do zarzucenia. Nie zrobiłem co prawda wysokiego dnia, ale też nie mam sobie tego do zarzucenia, bo wydaje mi się, że mimo tego, że był to dobry trening, to nie aż tak dobry, żeby robić wysoki dzień. Tyle, jem teraz szybciutko posiłek, bo za pięćdziesiąt minut jestem umówiony z siostrą i lecimy do babci, więc słyszymy się jakoś później. Dzień dobry jeszcze raz. Właśnie miałem się kłaść spać i uświadomiłem sobie, że przecież nie zamknąłem vloga, więc pasuje go zamknąć. Eee, dzisiaj generalnie, jak widzieliście, udało się wreszcie zrobić trening. Także trening e, był bardzo dobry. Jestem mega zadowolony z dzisiejszego dnia. Dzisiaj był bardzo dobry dzień. Jutro się dowiem, co z moim barkiem, także z tego też powodu jestem zadowolony. Znaczy mam nadzieję, że się dowiem, przynajmniej będę jutro robił U S G i wtedy wszystko będzie wiadomo, ale podejrzewam, że, że będzie z tym barkiem dobrze, bo, bo nie jest on, mam nadzieję, jakoś mega rozwalony. Przynajmniej dzisiaj byłem w stanie zrobić naprawdę bardzo dużo, oprócz jakichś tam wyciskań, więc wszystko w pozycji pewnie jakiegoś takiego wyciskania cięższego będzie po prostu na razie trzeba było jakoś ogarnąć, a wszystkie rzeczy pozostałe będę mógł robić śmiało, więc myślę, że żadnego problemu być nie powinno. Co jest też budujące bardzo. No i co? I w zasadzie to ważniejsze rzeczy to chyba tyle, bo generalnie o ile trenować będę mógł, to robić mogę wszystko dalej, a generalnie nie mam jakby tutaj też jakiejś takiej, no nie wiem, też takiej, jakiejś takiej potrzeby, żeby teraz mocno się skupiać na tym, żeby nie wiem, udowadniać sobie coś ciężarowo, bo <laughs> bardziej się cieszę tym, że mogłem dzisiaj zrobić cokolwiek, niż że nie wiem, smucę tym, że dźwigam mniej, czy że będę dźwigał mniej. Mam nadzieję, że to, co się udało wypracować na masie, też nie ucierpi, ale myślę, że przy odpowiednim objętości też treningowej i przy tym, jak mam nadzieję, szybko uda się to wszystko ogarnąć, to też problemów żadnych nie będzie. Przynajmniej jestem dobrej myśli i tyle. Jak ktoś dotarł do tego momentu, to zachęcam oczywiście jak codziennie do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. Generalnie bardzo dziękuję za, za wspieranie mnie podczas Dokonywania zakupów na stronie gymshop kropka p l oraz ProPeptydy, gdzie można użyć mojego kodu, co wspiera mnie i mój kanał. No i generalnie widzimy się jak zawsze jutro o godzinie osiemnastej dwanaście, a tymczasem kładę się spać, bo chce mi się mega spać. Tak po prostu.